No i podróżowanie jest dla mnie całym życiem, bo podróżujemy cały czas w każdej chwili i no i to jest, to jest pasją oczywiście dla mnie, no bo możemy przemierzać te kilometry kolejne, zwiedzać kolejne miasta, poznawać kolejnych ludzi, co jest ciekawe w podróżowaniu. To jedziemy teraz autobusem numer czterdzieści sześć, czterdzieści sześć, bo do stacji Plaza de España, a potem przesiadamy się na metro linię L trzy zieloną do stacji Maria Cristina Station.
Tak, a on właśnie mówił, że... On właśnie mówił, że jeżeli w ciągu godziny się przesiądziemy, to nam jest darmo.
Tak, tak. Podczas rozmów z różnymi ludźmi właśnie yy, dowiadywaliśmy się, że jest zapotrzebowanie na pisanie takiego bloga, ponieważ wiele osób chce tak tanio podróżować, wiele osób pytało mnie, jak to robić. Entra!
Pròxima estació.
Jak ty się odnajdujesz na tym zachodzie?
Ciężko ci mówię.
W Barcelonie najbardziej chyba urzekł mnie ten klimat, po prostu miejsce, które odwiedziłam, było zupełnie inne od tych, które widziałam dotychczas. Na pewno otwartość też ludzi, którzy tam y, mieszkają.
Nie czuć tej Europy, już czuć taki, tam taki orient troszkę.
A tu jest.
Przecież można przejść po prostu, idziesz sobie tędy.
Ale na plażę mamy blisko.
No, tu jest ta Barceloneta najbardziej znana i to palmy.
Ale to są, pa, o, jak są palmy, to trzeba iść.
Przy odpowiedniej organizacji takiego wyjazdu każdego stać jest na y, taką podróż i nawet w najdalszy zakątek świata właściwie.
A jakie zakątki świata chcesz jeszcze zwiedzić?
Na pewno Gruzję. Bardzo chciałabym odwiedzić Gruzję, piękny kraj. Włochy, Toskanię i Bali. Takie marzenie.
To wash my eyelids in the rain. Now so Mariette,
No wszystko się rozpoczyna od y, przygotowania po prostu tego planu wyjazdu. Trzeba z- wymyślić sobie, gdzie, chce, gdzie chcemy jechać i na pewno opracować jakiś taki konkretny plan e, kosztów, e, miejsc, które chcemy zobaczyć, no i oczywiście dojazdu tam na lotnisko, chociażby jeżeli lecimy samolotem, bo to też jest często problem.
No, no właśnie mówię, że jedna z nich, tylko nie wiem, Monika. Dobra, to chodźcie, bo ja nie wiem. Teraz pokażę Wam, jak tanio zamówić bilet lotniczy. Wchodzimy na stronę fly for free kropka p l i tutaj znajdujemy okazję. Codziennie jest wrzucanych kilka takich okazji. Na przykład jak tanie przeloty z Berlina do Dubaju za osiemset osiemdziesiąt jeden złotych lub też wszystkie tanie loty z Polski na wakacje za sześćdziesiąt osiem złotych. I gdy wejdziemy na taką, na taką stronę, tutaj mamy całą listę kierunków, do których w jakich datach możemy polecieć właśnie za tak niską cenę. To jest jedna ze stron bardzo ważna. Druga strona, kiedy już więcej latamy, to jest strona flight diary kropka net. To jest taki Facebook dla ludzi często latających. I tutaj można sobie stworzyć swój profil, do którego tworzymy tak, taką listę lotów, skąd dokąd latamy i kiedy. Potem zbiera nam tutaj informacje i, i mamy napisane sześćdziesiąt dwa loty, pięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów, sto pięć godzin, a także mamy całą listę na przykład lotnisk, z jakich korzystamy. Widać, ja tutaj najwięcej korzystam z Wrocławia, potem jest to Katowice, potem jest to Poznań, Warszawa. Teraz chciałem zaprosić Was na bloga, o którym wcześniej mówiłem, który prowadzę właśnie z moją dziewczyną Kasią. I jest to blog w w w kropka tanie podróże kropka info. Jest przekierowanie na stronie w w w kropka tanie podróżowanie kropka blogspot kropka com.
Warto jest odwiedzić bloga, bo tam można znaleźć dużo e, ciekawych informacji na temat organizacji podróży, na temat miejsc, jakie warto odwiedzić i praktycznie już przygotowanych planów takich wyjazdów. No i to po prostu, żeby wszyscy podróżowali, bo warto.